Witajcie, witajcie. Dzisiaj opowiem Wam troszkę o tej serii, którą widzicie na ekranie. Jest to seria Ptaki Leśne, wydana 17 listopada 1966 roku. Papier biały, średni, gładki, kredowany. Katalogowa cena serii w stanie mint to 20 zł. Kto jest projektantem? Projektantem jest Jerzy Desselberger. O tym projektancie znaczków pocztowych znajdziecie więcej informacji w linku, który umieszczam pod tym filmikiem. A tutaj jest jedna ciekawostka, którą chcę Wam pokazać. Przejedźmy do tych znaczków. To jest wszystko jedna seria. Zgodnie z katalogiem to jest wszystko jedna seria. Ale zwróćcie uwagę, kto jest tutaj autorem. Tadeusz Michaluk. Czyli zwróćcie uwagę, jedną serię, może tak położę na razie, jedną serię tworzyło dwóch artystów. No, ja się jeszcze nie spotkałem z taką sytuacją. Może Wy również macie jakieś serie, które zostały wykonane przez dwóch artystów. Jeden zrobił znaczki z pojedynczymi ptakami, a drugi zrobił znaczki takie zbiorcze. No to jest bardzo ciekawe. Tutaj jeszcze Wam coś pokażę, jedną rzecz, jeśli chodzi o układanie znaczków. Zwróćcie uwagę, bo najczęściej znaczki, no ale wiadomo, to nie jest jakaś tam odgórna zasada, ale najczęściej znaczki układa się zgodnie z rosnącym nominałem. Czyli 30 groszy, 40 groszy, 60 groszy, 2,50, 4, 6,50, 7, 10. Czyli z rosnącym nominałem, bo tak są znaczki pokazane również w katalogach. Ale tutaj mam znaczki z marginesem, więc musiałem zmienić to ułożenie, żeby pokazać również te marginesy, bo one też są ciekawe dla kolekcjonera. Jeśli jest możliwość pokazania ich w albumie, to oczywiście warto to zrobić. To taka ciekawostka na dzisiaj. W drugiej części dzisiejszego filmiku opowiem o dwóch książkach dla filatelistów i wyrażę swoją opinię, czy warto tą książkę mieć, czy warto ją kupić, czy nie warto i dlaczego. Przed Wami właśnie są te dwie książki, które chciałbym dzisiaj Wam przedstawić. Pierwsza to Encyklopedia Znaczków Pocztowych wydawnictwa Bellona.
A drugie to moje pierwsze hobby, znaczki Michaela Briggsa. No i po kolei. Zacznijmy może od tej z lewej strony. Książka ma bardzo fajny papier, kredowy, bardzo dobrze się trzyma, bardzo pięknie, kolorowo, dużo znaczków, bardzo dużo informacji. Są różne elementy znaczka, są wydania okolicznościowe, znaczki codziennego użytku, jak zbierać znaczki, jak usuwać znaczki z kopert, jak tworzyć wystawy, jak tworzyć zbiory tematyczne. No zobaczcie, tu naprawdę dużo informacji, jak tworzyć zbiór znaczków lokalnych. O, tutaj zakończyłem czytanie, bo książka jest bardzo gruba. Książka ma, zaraz wam powiem, ile ma stron. Jest naprawdę bardzo gruba i ciężka. Nie widzę tutaj, zaraz zobaczymy z tej strony. 250 stron. Jest naprawdę gruba. Tu skończyłem akurat czytać, bo jeszcze nie skończyłem jej czytać, bo niedawno ją nabyłem. Naklejki, nalepki dobroczynne. No i są znaczki różnych krajów. Kuba, Hispaniola, Jamajka, Brazylia, Gujana, Argentyna, Paragwaj, brytyjskie terytoria w Europie, państwa nadbałtyckie. No naprawdę, naprawdę Jugosławia, Włochy. Mówię Wam, naprawdę dużo, dużo informacji, ciekawe znaczki. Tą książkę polecam. Oczywiście prywatnie polecam. Książka została wydana w 2005 roku. Także nie jest jeszcze taka stara. Tą książkę polecam. A przejdźmy teraz do drugiej książki. Moje pierwsze hobby, znaczki Michaela Briggsa. Najpierw zobaczmy, z którego roku jest ta książka. Wydawnictwo Warszawa, aczkolwiek tutaj widzę, że jakieś słowackie wydawnictwo. Pierwsze polskie wydanie w 96 roku. No ta książka jest troszkę starsza, no ale to niczego złego może nie świadczyć o książce. Co tu mamy? Zbieranie znaczków. Skąd brać znaczki?
Też kilka takich informacji, ale ta strona o albumach mnie załamała. Dlaczego mnie załamała? Otóż poleca się stosowanie podlepek do znaczków. Ja uważam prywatnie, że w dzisiejszych czasach już się podlepek nie powinno stosować, bo dobrze wiemy, że to uszkadza znaczek, uszkadza klej. A tutaj jest pokazane, jak drukować albumy, jak naklejać. No oczywiście do hawidek można włożyć, to o hawidach też mówią, ale mówią również o podlepkach. Więc no, tu pojawiło mi się pytanie, czy ta książka, aby dobrze mówi o filatelistyce. No oczywiście dużo informacji jest korzystnych, jak korzystać z ząbkomierza, jak wywoływać znaki wodne, dbałość o znaczki i widzicie, przyklejanie podlepek. No i ja bym podlepek nie przyklejał już w dzisiejszych czasach. Mamy super albumy, super klasery, ewentualnie z hawidami działać. No i tak trochę też informacji jest, rodzaje znaczków. Też jeszcze taka informacja, to mi się tutaj w tej książce nie spodobało, to autor co jakiś czas pisze, takich znaczków na pewno nie będziecie mieli, tego lepiej nie kupujcie, bo na początku drogi wam nie będzie potrzebne. A skąd on wie, co ja potrzebuję? Skąd on wie, jakie ja chcę mieć znaczki? W jaki sposób mnie już nakierowuje, nie daje mi swobody. I tu widzicie znowu, na kartce kratkowanej znaczki na podlepkach. No nie podoba mi się to. To jest oczywiście moje prywatne zdanie. W hawidach tak. To się zgadzam. Ale na podlepkach ja bym nie stosował już podlepek w dzisiejszych czasach. No i tak sobie przeglądam tą książkę, przeglądam, czytam, przeglądam. Fałszerstwa, podróbki, błędy, niezwykłe usługi pocztowe, no jeszcze takie stemple. I moim oczom ukazuje się coś takiego. Cizi abecedy. Swetowe abecedy. Znamki bez imen. Co to jest? Mapy znamkowych zemi. Po prostu strona. Strony. Kilka stron na końcu nie zostało przetłumaczonych na język polski. To widzicie, filatelistyckie kluby. To prawdopodobnie jest język słowacki. Albo czechosłowacki, coś w tym stylu.
Jak Night Club. No widzicie, zobaczcie. I kolejna rzecz, która mnie odrzuciła od tej właśnie książki, to to, o, rejstrzyk, też nieprzetłumaczone. Także jeśli chodzi o tą książkę, to moje prywatne zdanie, ja bym jej nie kupował. Na waszym miejscu skupiłbym się trochę na innych książkach. W moich kolejnych filmikach co jakiś czas będę do filmiku dokładał kolejne jedną, dwie książki dla filatelistów i mówił, co mi się w nich podoba, co się nie podoba. Dzisiaj przedstawiłem Wam te dwie książki. Powtórzę się, tą polecam, a tą niekoniecznie. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, a i zapraszam do subskrypcji. Na razie, cześć!